Paczka, tak, otwieram paczkę. Pa, a paczka jest mocna, no. A się zmęczyłem. Adres? No jest adres, no. No dobra, i tak Discorolka wszystko wie. Już kit z tym. Ja nawet nie wiem, co to jest. A od kogo to jest w ogóle? Ja nie wiem, czy ja to mogę pokazać. To powinna być... To jest chyba paczka od Steela. Ale nie mam zielonego pojęcia. Huu! Apeksik, Apeksik Pro. Let's fucking go. Pierwszy Apeksik Pro. Zajebiście. Drugi Apeksik Pro. Nie no, Marcin, ja cię kocham. Ja cię kocham. Uwaga! Trzeci Apeksik Pro. Nie, ja, ja lubię takie paczuszki na pocieszenie. Kostka wam się skręci. No i Marcin tutaj od razu trzy Apeksy wysłał. Zajebiście. Trzy Apeksiki Pro. O! Druga paczka. O! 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 Aha, ta paczka jest pusta, tak? A nie, jest coś. O kurde! O, zajebiście, te słuchawki są tak zajebiste. A, o kurde, ale o nie, o kurde. O! Pierwsze. Drugie. Ej, dobra, Steel, o, ale odwaliliście teraz. Ale, o ja pierdzielę. Trzecie! Proszę bardzo. Ja, co, co się dzieje, gościu? Trzy pary słuchawek dali. I trzy Arctisy Pro. Kocham was, SteelSeries, kocham was. Ale ja pierdzielę. Co jeszcze? Jeszcze jedne słuchawki są? Jeszcze jedne słuchawki! Dobra, o, Marcin, jesteś nienormalny. Nieźle. Nieźle, że to wszystko widzą, muszę rozdać. W tych słuchawkach jest pięć tysięcy złotych. W tych klawiaturach trzy, to już jest osiem koła. Co oni wysłali, ty? Marcin! Dziękuję SteelSeries, kocham was. Link widzowie macie na czacie. Te, ale będzie turniej. Ale turniej zrobimy. I coś jeszcze jest. Jeszcze Aerox trzy Wireless, Aerox trzy wi- Aerox pięć Wireless. Ale czacior. I jeszcze podkładkę. Jedną, dwie Q C K Prizmy. Paczka za dziesięć koła, gościu. Ale dali paczkę. Fajnie. Takie paczuchy to ja rozumiem.